Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy z moimi trzema kolegami, jeden może tylko na czacie. No i dzisiaj będziemy chyba próbować ogarnąć villagerów, co?
O, villagera.
Ale nie zombie, tylko normalnego.
Dobra. Tylko ja na razie widziałem zombie.
Gdzie?
Tego, co mnie goni.
Dobra, to szukamy jakiejś wioski.
Chodź.
Co?
Ty idź szukać.
No tak, ale...
Ja naprawiłam pokój nasz enchantingu.
Ciekawe, jak my przetransportujemy te villagery, nie?
Łódko?
Co?
Łódko!
No tak, ale żebyśmy zapamiętali, skąd przyszliśmy.
Będzie miasto.
Ej, chodźcie ze mną, please. Niech dwie albo jedna osoba zostanie w bazie.
Nie, ja buduję.
Opuścił.
Opuścił.
Dobra, Daniel, to chodź ze mną. No i dołączył. Chodź, Daniel, ze mną, dobra?
No czekaj.
Pewnie był
Ja tylko sobie robię
Dobra.
pyk, pyk.
To chodź.
U, C, U, C, U, C.
Jestem za domkiem. Jestem za domkiem.
Mam to?
No za domkiem w wodzie.
Ala.
Za domkiem w wodzie. Chodź. O, widzisz mnie. A nie, to Max.
Nie, no.
Daniel, chodź. Jestem za domkiem. Chodź, Daniel. Wirtu.
To jest obok domu.
Nie, to jest za.
Sobie łódkę.
Chodź.
Ej, weźcie sobie łódkę.
Ej, no bez kitu. Masz łódkę?
No?
Masz drewno?
Daję mama tak.
Ja mam crafting tutaj. Nie niszcz, to jest kozackie drzewo! Nie niszcz! To jest zbagowane drzewo. Widzisz to? Zbagowane.
Nie.
Tutaj.
Budowane.
Nie możesz tego niszczyć.
Ja niszczę te.
Ale nie niszcz, bo to... Nie, nie niszcz, proszę cię. Daniel, proszę cię. Dobra, ja mam już łódkę. Zniszczyłeś?
Mam już, ja mam już, stary, ja mam.
Mi też. Ja będę pamiętał. Tylko weź tak idź na prosto. Jedziemy dawaj tylko na prosto. No nie zakręcaj, tylko na prosto, żebyśmy wiedzieli, gdzie zawrócić.
No właśnie. Czasami możecie się zgubić zawsze.
Ale jak jedziemy prosto, to nie będziemy musieli skręcać. <laughs>
No to prawda.
Ja nie wiem.
Ale zbugowana skrzynka.
Albo Mati ma niewidkę.
Zbugowana.
<sighs>
<laughs> Dobra. Teraz bierzemy to drewno i robię schody.
Co? Jezu, ja mu dałem diamentowe buty!
Ej, ja będę awczyć.
Dobra. Chodź, Daniel, idziemy ciągle prosto.
Idę, tata. Ja awczę, więc nie pytajcie się mnie.
No.
It's time to the school. <laughs>
No.
Dobra, skręcamy. Ja będę najwyżej wiedział, gdzie to jest.
No.
Naprawdę.
Ja, on miał teksowe buty.
No. Co?
Dobra.
Uważaj. Chodź. O, lamy. Lamy.
Ej, zrobię przypał, patrz. Manhunt przed lamą. Turururu. A mam. Turururu.
One dają skórę, mogą się przydać.
Dobra. Chodź tu.
Dobra, chodź. Dobra, już olać te lamy.
Ej, co nie? Ja dopiero teraz zauważyłem, że lama robi Marcinowi laksy.
No ja też. Dobra, chodź, idziemy.
Nie mam jedzonka.
Ja też nie.
Mi się już skończył sprint.
No to przypał, bo ja też nie mam.
No, bo mówiłeś przed chwilą, że nie masz jedzonka.
Dobra. Jeszcze jakieś kilka minut tego odcinka. Ty pewnie zapomniałeś nawet, że nagrywamy, nie?
Nie.
A nie. Okej. Czekajcie, widzowie. Dobra. To zaczekaj, Danio. Czekajcie. No co? Zginąłem? Ej, no bo ja zginąłem. Widzowie, zaraz wracam. Będzie cięcie. Dobra, widzowie, już jestem, wróciłem.
Chodź, to idzie.
Zajęło mi to prawie 10 minut. No. Ej, pustynna wioska może być.
No.
Proszę, żeby była.
Opuszczony portal.
Serio? Małe cię gonią. <laughs> Zbieraj obsa.
Goni mnie. Zombiaki. To małe.
No nie, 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 nie. Lawa. Oczywiście musiałeś dodać te małe. Co?
Zginąłem!
No chyba widzę. O nie, ja też zginę. Zginę! Nie mogę zginąć. Zginąłem.
Nie! Nie!
4 nederytu.
Ja ci kręcę.
Nie. Dobra, znowu cięcie. Dobra, widzowie, już jestem.
Ja też jestem.
Ale zresztą to będzie koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym. Pa!